Witajcie. Nazywam się Kamil Bachanowicz. Od 25 lat jestem funkcjonariuszem Służby Więziennej i od samego początku związany jestem z naszym związkiem. Od ponad 10 lat kieruję Zarządem Okręgowym w Olsztynie, a od 8 lat pełnię funkcję wiceprzewodniczącego Zarządu Głównego. Jestem nadal czynnym funkcjonariuszem i na co dzień widzę, z czym mierzymy się w służbie. Znam problemy i wiem, jak szukać rozwiązań. Dlatego podjąłem decyzję. Na najbliższym zjeździe będę ubiegał się o funkcję przewodniczącego Zarządu Głównego NSZZ Funkcjonariuszy i Pracowników Więziennictwa. Moje doświadczenie, wiedza i kompetencje to solidna podstawa, by godnie Was reprezentować. Mam wsparcie koleżanek i kolegów i wiem, że razem możemy więcej. Razem możemy wpływać na rozwój i modernizację naszej służby, aby odpowiadała dzisiejszym i przyszłym wyzwaniom. W tym roku obchodzimy 35-lecie naszego związku. To czas, by spojrzeć w przyszłość. Czas na zmiany. Czas, by głos miało także młodsze pokolenie. Dlatego proszę, jeżeli jesteś delegatem, to liczę na Twój głos. Jeśli jesteś członkiem związku, to dowiedz się, kto jest delegatem i przekaż mu jasno. Czas na zmiany. Czas na Kamila Bachanowicza. Dziękuję i liczę na Wasze wsparcie.